Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, jesteśmy w lesie. Teściu jest tam przede mną. Przyjechaliśmy sprawdzić, czy grzybki są w końcu. Bo jak tak patrzę sobie po internecie, to ludzie prawdziwki trzepią. Tylko że u nas nie ma lasów na prawdziwki. Podgrzybków to u nas to jest, ale to jeszcze nie jest, nie jest czas na podgrzybki. No ale przyjechaliśmy zobaczyć, czy mamy, czy coś już jest. Yy, jesteśmy w tym samym lesie, w którym byliśmy w zeszłym roku, co teściu znalazł tego wielkiego, ładnego prawdziwka. Jak ktoś nie widział, to zapraszam serdecznie na, na ten odcinek. No i co, no jak coś, jak coś trafimy, to będzie fajnie, jak nie trafimy, to trudno. Mamy przy sobie oczywiście dwa worki na śmieci. Jeżeli coś znajdziemy, już widziałem jedną butelkę, także ją na pewno zabierzemy stamtąd, nie będzie leżała tutaj w lesie. No i tyle, no na pewno coś Wam tutaj pokażę, zobaczycie, jak ten las wygląda. A ja szukam grzybów. Komary mnie tu zjedzą. Jest pierwszy grzyb. Flamingówka, pozdro flaming. Przyjacielu. Ciężko zabrać ze sobą, nie? W środku lasu. Teściu tam. Zabieramy. Tą puszkę już schowałem do worka. I zobaczcie obok. Już wrośnięta. Ale mnie komar ugryzł. Także mamy dwie flamingówki. Kurde, co za... Zapomniałem się wypsikać. Także dwie flamingóweczki już są. Dwa śmieciuchy mniej. Jest i teściu. Ale grzybów nie ma.
O, pod słońcem, nic nie widać.
W środku lasu.
Więcej niż jedna puszka to lama. <laughs> Jak ktoś oglądał. Także są dwa kolejne śmieciuchy. Jedna świeżynka, druga stara. Bierzemy. Cyk do wora. Że już mam cztery puszeczki, ale zobaczcie, są puszki, a nie ma innych śmieci. Dziwne. O grzybach nie wspomnę, bo nie ma w ogóle. Ale chociaż sobie pochodzę po lesie, pooddycham świeżym powietrzem. No i przy okazji wyniesiemy jakiś worek, tak? Ale w szoku jestem, że, że tak mało śmieci jest. Znaczy to bardzo dobrze, że mało śmieci jest. Ale tu z reguły zawsze było, chyba że jeszcze... A, grzybiarzy jeszcze nie było, to i śmieci nie ma. Bo my w zeszłym roku posprzątaliśmy to, co, to, co było widać. No widzicie, tak właśnie o to chodziło. Napracowałem się dzisiaj. Awaria śmieciarki. Dobrze, teściu dzisiaj na pomoc przyjechał swoją, bo bym robił do dwudziestej piątej trzydzieści. A tak udało się skończyć w miarę normalnie. Zjedliśmy obiad, jedziemy, zobaczymy. Jesteśmy w jednym lesie, a w-, jeszcze pojedziemy do naszego drugiego, sprawdzimy tam. Ale to na pewno nie dzisiaj. Cyk, fuch i teściu z workiem.
Folie same.
No i póki co nie ma nic, także jest dobrze.
Trochę psiorów tam było z początku, a tam jest, tam jest butelka.
No jakoś tam muchomora, muchomora tam widziałem, teściu butelki. Jest, butelczyna, szkło.
O!
Muchomory jakieś tam są, ale... Heineken, niezwrotna.
Takie grzybki to są. Ale jadalne tylko raz. No i poza tym nie ma nic. Grzybów nie ma i śmieci nie ma. Dobrze i niedobrze. No odwrót. Niedobrze i dobrze. O. Także podejrzewam, że ten odcinek będzie się składał z dwóch, może trzech. Coś do niego dogram. Także nie uciekajcie, bądźcie ze mną. Mamy co? No idziemy w stronę samochodu. Jak spotkamy jeszcze jakiegoś śmieciucha, to na pewno go zabierzemy. Nie ma sensu póki co więcej łazić. Już jesteśmy ponad pół godziny. Jakby nie patrzeć, piętnaście minut dla lasu wykonane. Grzybków nie ma. Więc co, widzimy się w dalszej części filmu. Dobra, jednak nie kończymy jeszcze tego filmu. Znowu Heineken. Drugi. Kolejny śmieciuch. A patrzcie na żywo, zobaczcie, zobaczcie, jakie piękne kolory mają. Tamten był niebieski wcześniej, a tu są takie fioletowo-zielone. Nie bójcie się, nic wam nie zrobię. Idziemy ścieżką do samochodu. Dwa woreczki. Ale tam za dużo nie ma.
Ogólnie nie ma.
Ogólnie nie ma, to bardzo dobrze. Z reguły przy drodze zawsze coś było, dlatego my przejdziemy drogą do auta, ale tu też nie ma. Także no jest fajnie, jest czysto. Jeszcze przejedziemy w jedno miejsce, bo prawdziwki lubią.
Grzyby. Grzyby. Nie, na kozia.
Czy, no, a któreś krawce.
Krawce.
No, ja się nie znam.
Brzezinę.
I pioch. To jedziemy tam, gdzie jest pioch.
O, portal.
Przyjechaliśmy jeszcze w takie miejsce. Ciekawy jestem, czy pod ławeczką będzie jakaś moneta. No ale to się zaraz okaże. Na pewno kapsli i innych śmieci,
Petu.
petów. To jest straszna ilość. No ciekawy jest.
Jak powiem wam, tutaj to kapsel na kapslu, kapsel pogania, zrywka i inne pierdoły. No i tyle mogę wam powiedzieć. Śmietnik straszny. No dobra, nie będziemy przeciągać odcinka, taki krótki. Usiedliśmy na pięć minut, jedziemy do domu. Mam nadzieję, że grzybki się pojawią. Nie?
Może później.
Za ile? Za chwilę. <laughs>
Nie no jest, no nie jest tak znowu mokro jeszcze może. Popadało przez parę dni to.
Pierwszy wyciągnięty. Mogłem wziąć kija. Byśmy nagrali go tak fajnie. A mój musi przejść mały serwis. Muszę dokręcić koło, bo niestety lata. O, a ten jeden już, już jeździ. Proszę tu do mnie pod kamerę. O, już go widać, dobrze. Ale poszedł. A tak niestety kończą się zabawy. Urwane koło. Trzeba sprawdzić, czy coś więcej. Ej, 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 ej.